Ja myślę, że już pora jest taka, że powinniśmy zacząć. Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu zorganizowanym przez Kluby Gazety Polskiej, Redy Rumi z Wejherowa oraz Klubu Gdyńskiego. Spotkanie z doktorem Sławomirem Cenckiewiczem, historykiem, który zajmuje się głównie historią najnowszą, specjalizuje się w historii opozycji P R L-u, antykomunistycznej. Był likwidatorem, przewodniczył Komisji Likwidacji Wojskowych Służb Specjalnych. Myślę, że stoi na straży prawdy i jest dla nas wszystkich ogromnym autorytetem. Najpierw spotkanie rozpoczniemy filmem, urywkami filmu i potem przywitamy się z doktorem i zaprosimy go do prelekcji. I po tej prelekcji będzie można zadawać pytania. Czas mamy ograniczony, proszę więc o niezbyt długie wywody. W hali można kupić w przedsionku książki doktora Sławomira Cenckiewicza i można również wpisać się na taką listę, jeśli Państwo chcecie z nami, z klubem, utrzymać kontakt, otrzymywać informacje o spotkaniach, takich będziemy organizowali ich więcej, to proszę zostawić kontakt do nas i ja wtedy będę informowała o tym drogą mailową albo telefonicznie.